Witaj w przestrzeni ciszy i spokoju. Zapraszam Cię dziś na medytację. Słowa mają moc. Zatrzymaj się. Zatrzymaj się na ten moment. Możesz usiąść lub pójść ze mną na spacer. Pozwól sobie, by oddech sam znalazł swój rytm. W ciszy zadaj sobie pytanie. Czy rozumiem głębię słów, które wypowiadam? Nie szukaj odpowiedzi. Pozwól się jej pojawić. Zauważ, że każde słowo niesie energię. Wypowiedziane do innych, wypowiedziane do siebie. Słowa są jak nasiona. Padają w glebę, ciche, życzliwe. Mają w sobie potencjał, by zakwitnąć. Inne są ostre, niecierpliwe. Ranią, zanim zdążą zostać usłyszane. Zatrzymaj się i pomyśl. Ile słów dziś wypowiedziałeś, wypowiedziałaś bez uważności? A ile z nich było naprawdę dobrych? Nie oceniaj. Zauważ. Wyobraź sobie swoje wnętrze jak ziemię. Żyzną, wrażliwą, suchą, zwilżoną. Każde słowo, które w nią wpada, zostaje w ziemi, zostawia ślad. Niektóre kiełkują ze spokojem, inne z bólem. Oddychaj. Masz wpływ na to, co siejesz. Z każdym wdechem pojawia się przestrzeń na wybór. Z każdym wydechem puszcza słowa, które kiełkują. W ciszy powiedz sobie: wybieram słowa, które karmią. Wybieram słowa, które leczą. Wybieram słowa, które są prawdziwe.
Poczuj, jak zmienia się napięcie w ciele, gdy ton wewnętrznego głosu staje się łagodniejszy. Nie musisz być doskonała, doskonały. Wystarczy, że jesteście uważni. Na koniec połóż dłoń na sercu i pozwól, by jedno dobre słowo zostało dziś głęboko. Oddychaj. Zatrzymaj się jeszcze na chwilę, by to słowo powtórzyć. Utul to słowo w swoim sercu i posiej w glebę tego dnia. Niech to słowo dobra wzrośnie. Niech rozkwitnie piękny kwiat wdzięczności za cudowny wybór, za to, że jesteś. Siej słowa dobra w Twoim życiu, by powstał cudowny ogród wdzięczności i radości. Niech się darzy wszystko, co najlepsze przed Tobą.